Z Ewangelii według świętego Mateusza. Tych to 12 wysłał Jezus. Nam się bardzo często wydaje, że kiedy spotykamy głosiciela Ewangelii, to to musi być ktoś dobry, mądry, piękny, głęboki wewnętrznie. Ktoś na miarę naszych potrzeb, na miarę naszych wyobrażeń. Tymczasem, jeżeli ktoś głosi Ewangelię, jeżeli jest apostołem powołanym do apostolstwa, to znaczy, że według tego, co przeczytałem, wysłał go Jezus. Proszę zauważyć, że to nieważne, czy jesteś wysoki, niski, bogaty, biedny, piękny, brzydki, mądry, głupi. Nieważne są twoje indywidualne cechy. Ważne jest to, że jesteś wysłany przez Jezusa. I na odwrót. Kiedy patrzysz na kapłana, na zakonnika, na siostrę zakonną, czego w niej szukasz? Bo powinieneś szukać tylko jednego. Wybraństwa Bożego. Powinieneś się pytać tylko jedno. Czy tego kogoś wysłał Jezus? I wreszcie rozszerzając to myślenie, można by tak powiedzieć o każdym człowieku. O każdym człowieku. Kogokolwiek spotkasz, czy naprawdę musisz pytać, jaki jest? A może wystarczy po prostu spytać, czy Jezus go do mnie wysłał? Zmienia się wtedy podejście i nagle wszystkich zaczynasz przyjmować z otwartymi ramionami i z otwartym sercem. Do zobaczenia jutro.